Hello, my dear students! Witam serdecznie, drodzy uczniowie. Kontynuujemy dalej tam, gdzie dosłownie skończyliśmy. Pytania, różnego rodzaju pytania w różnych czasach i z różnymi czasownikami już za nami. Jeżeli będziecie mieć jeszcze problemy z tym, dajcie znać, to spróbuję Wam jeszcze przygotować trochę dodatkowych materiałów i ćwiczeń. Także albo w komentarzach, albo na dzienniku proszę jakąś informację, że ktoś nie wie, nie daje rady, nie wie, o co chodzi. O ile oczywiście takie osoby są. No a dzisiaj kontynuujemy dalej. Today's topic, are you busy next Thursday? Are you busy next Thursday? So please open your notebooks, write lesson and topic for today. And today's topic, are you busy next Thursday? On page 114. Dzisiejszy temat, czy jesteś zajęty w następny czwartek? Strona 114. Na tej stronie otwieramy książki. I po dzisiejszej lekcji będziecie, moi drodzy, wiedzieć, jak zaplanować spotkanie, tak? Czyli dzisiaj plany na przyszłość. Ok. Zaczniemy, moi drodzy, najpierw od historii. So we will start with a story. And this is exercise 1. Listen, read, answer the questions. Podczas słuchania i podczas oglądania prosiłbym, żebyście skupili się na dwóch pytaniach, które tutaj mamy. Pytanie pierwsze, what has Tom got? Czyli co ma ze sobą Tom? Why does Tom say oh no at the end? Dlaczego Tom mówi o nie na samym końcu? Okay, so please watch the story and listen, right?
Hi, Lucas. Are you busy next Thursday?
No, why?
I've got tickets for a basketball match. It's the Coventry Cats against the Kempton Kings. Would you like to come?
That sounds great. I'd love to come. What time does it start?
At 6:30.
Great. Where should we meet?
Let's meet outside the arena at 6 o'clock.
Cool. See you then. Come on, the Kings!
The Kings? But don't you support the Cats?
No. I support the Kings.
Oh, no.
Alright. To było pierwszy raz. Mam nadzieję, że zrozumieliście, moi drodzy, cały ten dialog. Oczywiście on jest zapisany w formie tutaj pisemnej, tak, na tej stronie 114. Jeżeli ktoś chciałby sobie obejrzeć jeszcze raz, proszę bardzo. Wystarczy sobie cofnąć trochę film, no a my teraz odpowiadamy na pytania. So please write down exercise 1. Zapiszemy zadanie pierwsze. Question 1. What has Tom got? Co ma ze sobą Tom? Myślę, że wiecie doskonale. Why does Tom say oh no at the end? Myślę, że też się domyślacie. Cały dialog wyglądał w ten sposób, że Tom zaprosił Lukasa Na mecz piłki koszykowej, tak? Gdzie grały dwa zespoły ze sobą, Coventry Cats i Kempton Kings. No i oczywiście Lucas jak najbardziej zgodził się, żeby pójść, tak, na ten mecz. No i właśnie tutaj mamy odpowiedzi, więc żeby wam tutaj nie spoilerować, mam nadzieję, że sami odgadniecie, dlaczego Tom powiedział o nie na sam koniec. Okay, so let's check the answers. Number one, what has Tom got? Tom has got tickets for a basketball match, tak? Czyli Tom ma bilety na mecz piłki koszykowej. He says, oh no, because Lucas supports the Kempton Kings, a different team. Powiedział o nie, ponieważ Lucas jest fanem zespołu Kempton Kings, natomiast Tom jest fanem zespołu Coventry Cats, tak? Czyli tak naprawdę idą razem, ale będą kibicować dwóm różnym zespołom. Dlatego Tom na końcu mówi o nie. I to były poprawne odpowiedzi do tego dialogu. Oczywiście w tym dialogu występuje mnóstwo wyrażeń, które dzisiaj będą bardzo ważne. I zanim do nich przejdziemy w zadaniu trzecim, no to najpierw mamy zadanie drugie. I tutaj obejrzycie sobie teraz, moi drodzy, razem ze mną jeszcze raz ten dialog i prosiłbym, żebyście uzupełnili brakujące luki, tak? Brakujące słowa. Tutaj mamy ten bilet, który ma przy sobie Tom, tak? I brakuje nam tutaj paru nazw, więc zapisujemy sobie zadanie drugie, exercise 2. Piszemy cyfry 2, 3, 4 oraz 5 i próbujemy odpowiedzieć, uzupełnić, tak, brakujące słowa na tym bilecie. Ok, so let's watch it one more time. Obejrzyjmy jeszcze raz.
Hi, Lucas. Are you busy next Thursday?
No, why?
I've got tickets for a basketball match. It's the Coventry Cats against the Kempton Kings. Would you like to come?
That sounds great. I'd love to come. What time does it start?
At 6:30.
Great. Where shall we meet?
Let's meet outside the arena at 6 o'clock.
Cool. See you then. Come on, the Kings!
The Kings? But don't you support the Cats?
No. I support the Kings.
Oh no.
Okay, this is it. Alright, so let's do it, shall we? Zrobimy zadanie drugie, zapisujemy sobie, tak jak już wspomniałem wcześniej, mam nadzieję, że macie. No i uzupełniamy brakujące słowa, ok? Tutaj stopujemy film, próbujemy uzupełnić samodzielnie.
Okay, let's check it. Coventry Cats versus Kempton Kings, right? Thursday, the 23rd of June, Orbit Arena and the 6:30, right, PM. Right, those are the correct answers. To były poprawne odpowiedzi. Mamy zespoły Coventry Cats kontra Kempton Kings w czwartek, 23 czerwca na Orbit Arena o godzinie 18:30. Alright. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do tych wyrażeń, które dzisiaj będą bardzo ważne. One są w zadaniu trzecim. Prosiłbym oczywiście Was, żebyście najpierw, tak, posłuchali, jak je wypowiadać, a dopiero za chwilę sobie je napiszemy i dopiero za chwilę będziemy je sobie tłumaczyć na język polski, ok? So please repeat after me, right?
Are you busy next Thursday?
Are you busy next Thursday?
I've got tickets for a basketball match.
I've got tickets for a basketball match.
Would you like to come?
Would you like to come?
That sounds great. I'd love to come.
That sounds great. I'd love to come.
What time does it start?
What time does it start?
Where shall we meet?
Where shall we meet?
Let's meet outside the arena.
Let's meet outside the arena.
Let's meet at 6 o'clock.
Let's meet at 6 o'clock. Ok. Mam nadzieję, że pięknie powtórzyliście razem ze mną. Te wyrażenia są bardzo proste i teraz zobaczcie, mamy je podzielone na wyrażenia A oraz wyrażenia B, nie? I teraz wyrażenia A i wyrażenia B dlatego są tak podzielone, ponieważ będą dwie strony dialogu, tak? Osoba, która będzie najpierw osobą A, no i później będzie osoba osobą B. Więc zapisujemy sobie właśnie taką notatkę making arrangements, tak? Czyli tworzenie spotkania. I teraz przepisujemy sobie po kolei wszystkie wyrażenia, które tutaj macie, dzieląc je na A i B, więc te A i to tutaj ostatnie A też sobie dorzucicie do tego pierwszego. I tłumaczymy na język polski, tak? Ja oczywiście wam teraz przetłumaczę, wy zastopujecie film i zapiszecie. Are you busy next Thursday? Czyli czy w następny czwartek jesteś zajęty, ok? Możemy zmienić Thursday na jakikolwiek inny dzień tygodnia. Sorry, are you busy next Monday? To czy jesteś zajęty w następny poniedziałek na przykład, tak? Ok. I've got tickets for a basketball match. Mam bilety na mecz piłki koszykowej. Oczywiście możemy zmienić basketball match, czyli mam bilety na cokolwiek innego. Football match, right? Na mecz piłki nożnej. Volleyball match, tak? Na mecz piłki ręcznej. For a concert, na koncert i tak dalej, i tak dalej. Would you like to come? Czy chciałbyś przyjść? Tutaj już nic nie zmieniamy. Would you like to come? To jest wyrażenie Całościowe, tak? Czy chciałbyś pójść ze mną? No i mamy tutaj jeszcze a let's meet outside the arena, czyli spotkajmy się przed areną, tak? Chodzi o miejsce, gdzie odbywa się koncert albo mecz. Let's meet at 6 o'clock, spotkajmy się o 6. Oczywiście nie musi to być tutaj arena, może to być zupełnie inne miejsce, nie musi to być szósta, może to być zupełnie inna godzina. Pamiętamy, że let's meet outside to spotkajmy się przed, let's meet at spotkajmy się o. No i ta część B. That sounds great, I'd love to come. To brzmi świetnie, z przyjemnością pójdę. What time does it start? O której godzinie się zaczyna? Where shall we meet? Gdzie się spotkamy? I zobaczcie, że wszystkie te wyrażenia są wyrażeniami skierowanymi do przyszłości, tak? Ponieważ będziemy umawiać się na spotkanie, które odbywać się dopiero będzie w przyszłości. Ok. Zapiszcie, zastopujcie film. Mam nadzieję, że w miarę przetłumaczyłem, tak że będziecie spokojnie rozumieli wszystko. A ja lecę dalej. Będzie to zadanie czwarte. Prosimy Was, żebyście sobie zapisali zadanie czwarte. So please write down exercise 4. I ten dialog trzeba będzie uzupełnić poprawnym wyrażeniem, tym, którym przed chwilą sobie zapisaliście. Ok? Więc dam Wam chwilę na zastanowienie. Oczywiście wystarczy tylko same wyrażenia, nie trzeba przepisywać całego dialogu, tak? Ok. Posłuchajmy sobie teraz tego dialogu, sprawdźmy, tak? Co tutaj powinno być i czym ewentualnie uzupełniliście. Ok, so listen please.
Hi, Alice. Are you busy next Monday? No. Why? I've got tickets for a play. It's Aladdin. Would you like to come? That sounds great. I'd love to come. What time does it start? At 7 o'clock. It's at the new theatre. Great. Where shall we meet? Let's meet in the cafe next to the theatre at 6:30. Cool. See you then.
Ok. Jeżeli potrzebujecie jeszcze raz, cofnijcie sobie te pół minuty wcześniej, ok? I będziecie mogli posłuchać jeszcze raz. Natomiast my za chwilę sprawdzimy. Mam nadzieję, że zrobicie sami. Ok. I've got tickets for a play. Right? I zobaczcie, tutaj ma bilety na sztukę, czyli na przedstawienie teatralne, które się nazywa Aladdin, tak? Would you like to come? Czy chciałabyś przyjść? No i Alice mówi, że that sounds great. I'd love to come. What time does it start? At 7 o'clock, it's at the new theater. Great, where shall we meet? And the last one, let's meet in the cafe next to the theater at 6:30. Okay. To były poprawne odpowiedzi. Mam nadzieję, że rozwiązaliście to zadanie na wielkim luzie. No i tutaj, moi drodzy, mamy zadanie piąte, które będzie waszym zadaniem domowym. Tak? Zrobicie sobie w domu to zadanie. Ha, cały czas jesteście w domu, więc mam nadzieję, że trzymacie się jakoś w tych domach.
Dajcie znać w komentarzach, co robicie, żeby zabić nudę. Ok. Mamy tutaj trzy bilety. Pierwszy bilet to jest bilet na koncert, tak, na muzykę klasyczną, na Beethovena. Mamy tutaj gdzie? W Queen's Theatre i wiemy, że w piątek o 8. Drugi bilet to jest film ticket, czyli do kina na Titanica 2. Nie wiem, czy <laughs> chyba nie ma drugiej części. W kinie ABC, ABC Cinema. Na sobotę na 5:30. No i ostatni bilet to Cup Final, czyli finał pucharu w piłkę nożną. Oczywiście Chelsea versus Liverpool, z Liverpoolem w sobotę na godzinę 15. Prosiłbym Was, żebyście ułożyli dialog bardzo podobny, oczywiście każdy układa go samodzielnie, bardzo podobny do tego, który mamy tutaj. Oczywiście nie musi być on między Holly oraz Alice, może to być między dowolnymi osobami, jakie sobie wybierzecie. Prosiłbym, żebyście tak pozmieniali tutaj w tym dialogu, tak, różnego rodzaju wyrażenia i różnego rodzaju słowa, aby zaprosić właśnie kogoś na któryś z tych tutaj wydarzeń. Jedno z trzech, tak? Albo na koncert muzyki klasycznej, albo na Titanica do kina, albo na mecz piłki nożnej, ok? I teraz od Was zależy, czy się zgodzicie, żeby pójść, czy się nie zgodzicie, tak? Gdzie się będzie odbywał, wszystko macie tutaj podane, więc na podstawie jednego z tych biletów proszę ułożyć bardzo podobny dialog do tego w zadaniu czwartym, ok? Thank you very much for today. Dziękuję Wam za dzisiaj. See you next time. Goodbye.